Widzowie, witam bardzo serdecznie na moim kanale Zosia Gaming. Dzisiaj zrobimy sobie takie zielone potworki z ciasteczek Oreo, więc potrzebne nam są dwa ciastka Oreo. Musimy zagotować wodę na gorący lukier, bo też mamy tutaj zielony, specjalny lukier. Mamy takie mm, długopisy, można tak powiedzieć, do lukrowania. I tutaj mamy wesołe oczka. Długopisy te do lukrowania i te oczka są jakby co z, z jednej marki. I teraz lukier zagotujemy za chwilkę. Do ciasteczek Oreo lekko i takie specjalne szaszłyki lekko wbijamy. I teraz lecie, lecimy zagotować wodę. Już widzicie, widzowie, mamy już lukier, trzeba tutaj na rogu przetnąć. Uwaga, bo jest strasznie gorący. Teraz musimy wylać na, na, na ciasteczka ten lukier, więc <laughs> wylewamy, ale fajne. Zobaczcie. Już mamy wszystko gotowe, teraz udekorujemy wesołymi oczkami. Po prostu widzowie, wow. Ja wezmę to oczko, tutaj wstawię i drugie to samo. Tutaj wstawię. Teraz to samo, tylko na dół wstawię. Ale to ładnie wygląda, widzowie. Ulala! Jeszcze, widzowie, możecie użyć posypek do dekoracji. Ja mam taką halloweenową posypkę. Oj, za dużo mi się dało. Ale dobrze. Teraz czekamy, aż zastygnie lukier. I widzowie, test smaku. Mmm, pycha. No, widzowie, trzeba było trochę poczekać z tym lukrem, no ale nie, tak to pysznie wyglądało, że się oprzeć nie mogłam. Żegnamy się, żegna Was Zosia Gaming. Miłego życzę, życzę Wam Halloween, subskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem i innymi.